Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Siła przekonania, siła informacji, siła emocji. Różna w oddziaływaniu na poszczególne grupy. Jedni przez nią pchani pokonali tysiące kilometrów, jak mędrcy. Ktoś z lęku czy zbrodniczych zamiarów nie przeszedł nawet krótkiego odcinka, jak Herod. Inni, świetnie orientując się w sprawie, uodpornili się na nią mentalnie, jak arcykapłani i uczeni w piśmie. A zatem to nie kwestia atrakcyjności prawdy tu zaważyła, lecz ludzki osąd jej wartości. Część kategorii, w których dokonywano kwalifikacji, okazała się błędna. Jakie remedium, by nie przegapić czy nie zbanalizować fundamentalnej rzeczywistości wcielenia Syna Bożego? Może odkryć, co znaczy, że jest On Bogiem i co za tym stoi oraz jakie treści w takiej sytuacji, przy takiej tożsamości odsłania o całej Trójcy człowieczeństwo Jezusa.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.